Kolejny pociąg pancerny, jaki przedstawię, czyli parowóz pancerny BR93, model kartonowy BESTR. W zeszłym roku go kleiłem na bazie Piko BR75. Także to jest cały skład wydawnictwa BESTR, który w środku jest oklejony parowóz BR75. No niestety jestem miłośnikiem pociągów pancernych, dlatego taki właśnie musiałem parowóz sobie zdobyć. Dostałem na rodzinki od żonki w ogóle ten parowóz. Wziąłem taki właśnie niedrogi, znalazłem, to sobie kupiłem i musiałem go trochę poszlifować i okleić cały kocioł pancerz. Tu widać tylko ten jacka jest tender na węgiel, ten cały syp nieoklejony, tak zostawiłem. Tak fajnie się prezentuje, bo to imitacja węgla. Tu mamy platformę z pociskami, amunicją do działa kolejowego Gneisenau. Jest działo z pancernika ściągnięte, pancerniki zostały wycofane. Te, które zostawały wycofane, to z nich ściągano artylerię. Także główne działa były jako bateria nadbrzeżne, a te lekkie, średnie działa były stawiane na platformy kolejowe. I 6 takich platform, o ile pamiętam, było z pancernika Gneisenau. Węglereczka z zapasem węgla do tędżaka. No i tutaj widzimy, zaraz podjadę trochę dalej. Zaraz podjedziemy trochę dalej. I teraz tak, tu mamy wagon Piko, to jest chyba też Piko, to jest Lima i to jest Piko. To jest oryginalny wagon pikowski stary. Ja tylko do niego dokleiłem sobie, dorobiłem tą budę kartonową, bo tak było w modelu. Także powiedziałem sobie, że nie będę oklejał całego wagonu kartonowego, skoro mam taki wagon. Jedynie musiałem tylko tą budkę hamulcowego doczepić. I tak mamy pociąg pancerny, działo kolejowe Gneisenau.
Tak, i to mamy właśnie model kartonowy wydawnictwa BESTR, który jest dostępny na stronie wydawnictwa WAK. Co można wygooglować WAK modele i tam na tym wydawnictwie, na tym WAK modele można znaleźć różne pociągi pancerne Wehrmachtu, jak i radzieckie, te co ja wam pokazywałem. A to jest Betexa i wagony BESTR.